Wodospad Niagara leży dokładnie na granicy U S A i Kanady. Cześć, tu doktor Fakt i dziś zabieram Cię w miejsce, gdzie natura robi taki hałas, że aż ci bębenki strzelają. Po jednej stronie Niagara Falls, Ontario. Po drugiej Niagara Falls, Nowy Jork. I nie, to nie przypadek. To monstrum ma ponad pięćdziesiąt metrów wysokości i prawie kilometr szerokości. Przez Niagarę dziennie przelewa się aż sto pięćdziesiąt pięć miliardów litrów wody. To więcej niż cała Warszawa zużywa w pół roku. I ta woda to nie tylko show dla turystów. Dzięki niemu U S A i Kanada mają prąd z elektrowni wodnych. Natura robi robotę lepiej niż niejeden startup. To też jedno z najbardziej obfotografowanych miejsc świata. Mgła unosząca się z wodospadu tworzy epicką tęczę, szczególnie w słoneczne dni. A zimą? Część wodospadu zamarza i wygląda jak jebana bajka z lodu. Ale uwaga, jeśli masz w głowie pomysł, a może by tak skoczyć przez wodospad, to wybij to sobie z głowy. Już nie jeden próbował i większość skończyła tragicznie. A jeśli jakimś cudem przeżyjesz, wlepiają ci sto tysięcy złotych mandatu albo stawiają zarzuty karne. A ty? Byłeś tam kiedyś? A może planujesz? Doktor Fakt czeka na twoje wrażenia i fotki z tęczą.